Smite, gra, która miała zrewolucjonizować wszystkie moby, w ogóle pojęcie moba i, i jakby dostrzegać moby, no bo LOL pokazał swoją stronę moby, a większość graczy i twórców przyjęła, że moba to, to jest właśnie League of Legends. To dali trzy D, ale trzy D nie jest właśnie jakieś takie imba, bo to trzy D wygląda jak, jak takie, takie M M O niedorozwinięte. Włącz jakiś szybki tryb typu arena. To jest taki chyba system, który mi się podoba. Bo... Albo wiecie co, najpierw pokażę wam menu, bo tu... Albo nieważne, menu jest zawsze takie same. Że zbiera chyba pulę graczy, a potem ich roz-, rozrzuca tam do swojej kategorii. Mamy to menu główne, możemy sobie bohaterów wybrać, ich się kupuje, są rotacje, to co ja nie lubię. No bo jeśli, no jeśli dajecie, daje się voice packi, daje się skiny, no to już chyba na tym można hajsu wyrobić. Tak. No tu statystyki, tu są streamy, a tam nie pamiętam co było ostatnie. No, nie, nie wiem, czy to są wszystkie gry rankingowe, czy coś tam. Mnie to nie interesuje, gram w tą grę tak o, żeby wam... Zagrałem tam parę meczy. Głównie po to, żeby wiedzieć, o czym mówię, żeby pokazać wam to, co wiem. Nie, nie, nie chcę robić pierwszych wrażeń, bo wtedy nie wiem, czy gra jest dobra, czy gra jest słaba. Zrobię postać, którą chyba już grałem. Tego? Gdybym grałem trzy razy, czy cztery. No i ci bogowie dzielą się na mitologię, czyli Egyptian, egipska, Norse, czyli nordycka, Norse to nie wiem, czy tak się mówi, ale who cares. I powinno być Chinese, jest Chinese. Te są te trzy główne. Brakuje mi trochę takich azteckich pierdół. Hindusi nie chcieli, żeby ich bogowie byli w tej grze, no to w sumie wszystko. Słowiańskiej mitologii prawie nic nie wiadomo, tam byli bogowie, ale nie byli. Śmieszy mnie trochę to, jakby to ująć, że takie bohaterów, jak oni będą w grze wyglądać, żeby się na oślep, no bo w sumie dla mnie Thor, on się bardziej takim kojarzy kolesiem, który zadaje dużo obrażenia, ale ma też dużo życia. Może tak jest w tej grze, ale w tej grze pisze, że jest asasynem i faktycznie ma takie umiejętności, że na doskakiwanie, dobijanie, blach, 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 na ogłuszanie. I ten chiński smoczek jest bardzo imba w tej grze, zobacz, zauważyłem, wszyscy go pikują. Arena jest takim szybkim trybem, mamy trzy umiejętności od razu. Dużo trybów jest trzy umiejętności. Yy, oj, oj, kursor mi wyszedł poza, poza tego, poza rozgrywkę. Arena, tu mamy takie rekomendowane, które będę się, będę się zaopatrywał. No bo no co mogę innego wziąć? Activate, co tam mamy? Blinka.
Crowd control. Wziąć blinka czy wziąć crowd control? No crowd control, bo to jest taki bardziej tank. Ma takie, ma taką ścianę, która chyba była w wszystkich trailerach. Ma jakieś takie, takie z, taki freeze i tu ma jakieś takie spowolnienie, coś tam. Tak to wygląda. Jeśli się atakuje, to się chodzi wolniej. Boli mnie to, że nie jest wyraźnie pokazane, jaki mamy zasięg. To ten celownik, który mam, to ja sobie sam włączyłem w opcjach. Tak, żeby nie było, że tu gdzieś się znajduje. I tutaj mamy takie tier jeden, tier dwa, tier trzy, czyli takie bardzo ułatwione, bardzo szybkie. Mamy aktywowane przedmioty i konsumpcyjne przedmioty. Nie lubię tego określenia po polsku, ale tak to się tłumaczy, jeśli się nie mylę. Oj, oj, o dobra, to nasze, to nasze. Bo to da bardzo dużo obrażenia. O, jakieś obrażenia weszły. Oj, oj, oj. Trzeba, trzeba ich siekać. To jest taki, taka gra, że trzeba siekać. Bum. Są te pasywki z Lola, są te przeliczniki, których nie lubię, bo to przeważnie... W Magikie to działało, w Magice to działało papier, kamień, nożyce, tak jak mówiłem, a przeliczniki nie zawsze są dobre. To nie, nie zawsze powoduje unikalności tej postaci. To, co mi się właśnie w Docie bardzo podoba i mnie ujęło, unikalność postaci. Ale dobra, zlamiłem troszkę. Dużo umiejętności działa tutaj na zasadzie obrażenia A O E, czyli obszarówki, albo taki latający pocisk. Na przykład ja mam tak, obszar mam obszarówkę, obszarówkę, ściana. Ściany są rzadkie trochę. No i ulti też jest obszarówką. Taka o, obszarówka. Takie nunu z Lola, tak żebyście zrozumieli, bo Lola grało bardzo dużo osób. I to jest dla mnie najbardziej, najłatwiejszy odnośnik. No i widać, jakie to są chore wrażenia. Oj nie, oj, o nie. Nie znam tej gry tak dobrze, nie potrafię wyczuć, czy przeciwnik jest w stanie mnie zabić, czy, czy nie jest w stanie mnie zabić. Kupię sobie te blinki, nie wiem po co, jak, jak to działa? W jakiej zasadzie to działa? Aha, okej. Jestem zszokowany teraz. Nie kupowałem blinków w tej grze, nie uważałem je za rozsądny zakup. A choć zawsze ratują życie. Wow. Nie, to jest taki bardziej stun niż zamrożenie, to jest taka różnica. Tutaj trzeba bronić tej swojej głównej bazy, która ma tam życia swoje. No i tak, tak to wygląda. Są te kampy, pokażę kampy może, jeśli, jeśli się zaatakuje kampa i się wyjdzie, zaatakuje kampa i się wyjdzie, to, to, to już całe życie. Nie jak w LoLu, czy w innych mobach, całe życie. I z niego taki wokół pasa mu lata huragan, to właśnie oni mają takie ikonki i to mu trzeba podnieść. To nie jest tak, że za ostatnie dobicie dostaje się obrażenia. Tam lata gdzieś Zeus właśnie, on nie jest Zeus, tylko ten.
Ale mu siekam za miliard. Zabiłem nawet go. Jestem taki słaby w tą grę. Przede wszystkim problem jest to, że nie wiem, co kupować. Niż, niż sama rozgrywka, bo to jest kwestia wyćwiczenia, to wiedzieć, jak gra przeciwna postać, przeciwny bohater i jak ty powinieneś grać. Tak? No, gra jest ok, ale mam nadzieję, że ktoś kogoś stanie się alternatywą, bo LoL jest za, moim zdaniem za długo króluje na rynku, na którym dawno nie powinien królować. I że w końcu ludzie sobie znajdą lepsze alternatywy, bo są lepsze alternatywy. To nie jest kwestia narzekania. Bo teraz wszyscy chcą dać jak najlepiej, chcą zyskać kawałek tortu, który panuje właśnie League of Legends, bo w Dotę bardzo dużo osób boi się zagrać. Jest ciężka, faktycznie. No jest ciężka tak jak Magika, ale jest ciężka. Więc LoL wie, że tutaj to nie jest ze, ze strony Doty zagrożenie. Więc takie gry jak Smite skakują, Dawngate, nawet niedzielna moba od Cryteku ma być. Śmieszna trochę sprawa dla mnie. Chyba wbije się tam im na chatę. Dobra, troszkę mi nie wyszło to wbicie na chatę. No bo to widać. Problemem jest właśnie ta widok. Jeśli jest widok trzecioosobowy, to czemu widzę przeciwników, którzy są za moimi plecami? Jeśli widzi go sojusznik, to jest ok, czyli takie, taki widok teraz nie powinien widzieć, to jest za mną na minimapie, a widać. To jest problem, problematyczne dla mnie i niedorzeczne w trzecioosobowych grach. Bo, no bo jeśli się obejrzy za siebie, to się oglądam cały, nie że kamera, tak? O, zabił go, mam asystę nawet. Jeszcze nie wygrałem ani, ża ani żadnej, żadnej gry. Meczu. Meczu nie wygrałem w tej grze na graczy, bo boty trzeba zagrać, żeby odblokować sobie tryby. Takie śmichu kichu. Dobra, nie, nie. Teraz zobaczymy, jak działa. Aha, to trzeba sobie wymierzyć, dobra. Na takiej zasadzie to działa. Czyli nie jest to najgłupsze. Mana szybko się regeneruje, ale to są, wiecie, yy, obiektywne rzeczy, znaczy subiektywne opinie. Jak to działa. Bo jak się gra dłużej, to widać, czy ta mana faktycznie się szybko regeneruje, czy nie. Ładnie to rozegrał. Muszę go pochwalić. Wyczuł to, że go zablokowałem i wykorzystał okazję. To, to, to widać. To są... Niektóre rzeczy po prostu są całkiem logiczne, jeśli gra się w moby. Nie trzeba znać gry na pamięć. Trzeba po prostu... Jeśli ktoś potrafi grać zespołowo, to faktycznie będzie umiał grać zespołowo. I co o tej grze mogę powiedzieć więcej? Nie wiem.
To jest nie cała gra. Chodzi się, strzela się umiejętności, tak jak mówię, dla mnie to troszkę nie są... Nie ma takich targetowanych umiejętności, na przykład było tam ulti od, od niej chyba nawet. Że ona tam namierza cel i zadaje obrażenia, przez całą mapę leci, przez ściany, przez wszystko. Bo normalnie przez ściany, no to chyba się nie da. No nie, nie pokazuje. Nie lecą w każdym razie pociski przez ściany, patrzałem. Przez to przejdzie. Znaczy to jest trochę śmieszne, bo przez niektóre ściany można się przeteleportować, no w LoLu to było... O, na przykład całkiem logiczne, ale... Tutaj jakoś tego nie czuję. Nie mam many. Ja postaram się wrzucać więcej kontentu na kanał, rzeczy, pościągałem gry i bardziej takie indycze gry. Gdzie to cofnę się? Jest system cofania się takiego, o nie. O jest, o jest recall. Staram się wrzucać więcej na kanał, bo nie zawsze mogę nagrać. Pierwsze, pierwsze takie wrażenia nie są dla mnie łatwe, bo chcę wybrać gry, które mają jakiś tam sens. Na przykład to ma sens, to trzy D, no nie mówię, że to jest najlepsza gra na całym świecie, ale ma jakiś sens. Namierzanie jest nawet fajne. Oj, to jest właśnie taka walka, wiesz, oblężniczych. Trzeba to lać, trzeba to lać, bo to zaraz zada masywne obrażenia, ja wiem o tym. Trzeba by tu zgarnąć fragi, co? Jeszcze ulta nawet nie rzuciłem. Ale dobrze rzucił. A, dobra, przesz uciekł. Mam takie ulti, bum. Miliard obrażeń. Tak to właśnie działa. To leczy nas, leczy, dobra, spoko, jest, jest okej. Oj, w trybie ekranowym mi kursor wchodzi poza ten, poza, poza grę. Poza rozrywkę. No znowu! Uff. Wkurza mnie to zawsze w tych trybach okienkowych. W niektórych da się to zaznaczyć, a czasami nie. Co, cofnąć się, czy iść? Pójdę, będzie szybciej. Pokażę szybko te itemy. No widać, to jest jeden item w konkretnie drugi się składa. To nie jest tak jak w innych grach moba, że to się buduje. Że masz dwa itemy i nagle wow, w magiczny sposób się scalają w inny lepszy. Tutaj nie, tutaj jeden w inny. Czy to jest dobre, czy nie? No, no nie widzę większej różnicy. Przy czym, przy czym nie badziewisz sobie ekwipunku, bo zawsze był ten dylemat, czy kupić sobie jakieś gorsze itemy, ale mieć sloty, czy farmić trzy K na jeden item.
Czy mnie widać? Widać, kiedy są zaznaczeni, tak jak teraz. O, taki był magiczny prostokącik wokół niego. Zrobić kampa? Zrobię kampa jakiegoś. Zrobię mana kampa. Szybko idzie nawet ten mana camp, chociaż może ja mam czternasty poziom. I teraz podniosę to. Podnieś to, dobra. Tyle. I mam bonus do many. Regen oczywiście. A mnie chwycił. Nie wiem czemu to. Chyba trzeba kliknąć, żeby ult się skończyło. Myślałem, że jest takie, że wybuchnie od razu. dziesięć minut. Dobra, jeszcze chwilę nagram tego materiału, co mi tam. Zaraz ta gra się i tak skończy pewnie. Mam trzy tysiące życia, wow, to jest dużo. Znaczy nie wiem jak w tej grze, bo pewnie... O, to jest fajne, to widać itemsy, widać wszystko ładnie jest opisane, mogę to sobie zmutować, nie zmutować, pokazane jak są statystyki rozłożone. Na przykład ja jestem tu, ja widać full tank jestem. Co ich tu z... Teraz mnie nie widzą chyba mnie, chyba że mnie widzą. To nie są głup-, głupi, kombinują. Wow, padnę. Nie, zabiłem dwóch, ale hardcore. O, cicho, cicho. Dobrze, to było dobre. Jestem z siebie teraz dumny. Hech. Blink. Mówię, ta gra jest okej, jest w porządku, jest dobrą alternatywą. Trzeba się w nią bardziej zagrać. Ale jak mówię, ja mam swoją, swoją oblubienicę zwaną Dotą. Tam zainwestowałem dużo czasu. No i to jest zawsze ten dylemat, żeby ukończyć to. Dopóki się tam nic nie popaskudzi, tak jak w LoLu się popaskudziło i opuściłem LoLa, no to jest okej. No Rosjan jakoś tam już starałem się unikać, to już jest spoko, zawsze na, na, na propsie. Chyba nie, chyba jestem ostatnim, tak, jestem ostatnim. Trzeba by zniszczyć, ale jak? Oj nie.
Dobra, jakoś to ogarnąłem i jakoś to przetrzymałem. Moja drużyna powinna być bardzo ze mnie dumna. Wbiłbym się tam po prostu na ulcie. Chyba mogę wcześniej zrobić boom. Nie wiem, po co jest to skakanie, to jest takie totalnie dla mnie random, ale jest. Okay, kupię tam szybko to, co trzeba kupić. I co? I to jest to? Chyba złożę to. Nie wiem, składam takie randomowe rzeczy. To złożę Voidstone'a. Voidstone'a. W tą grę jednak, jednak się gra fajnie, no nawet. Wow. Nie, ty głupku. Źle to rozegrałem. Mógłbym ją zabić, tak na easy. Nie wiem, co tu się dzieje, on mi sieka. Nic mi nie robi. Przeskoczyła to. Myślałem, że to jest jakaś taka ściana bardziej. No nie, znowu głupi kursor wyszedł. Znowu! Zabiłbym dwóch. Dwa fragi mi przeszły koło nosa. Mam, tak miał, proszę was, pięć, cztery, siedemnaście. Best, best tanky support ever. Rzucę, rzucę ścianę tym creepom. Nie spodziewałem się takiego efektu. Olo, lolo, lolo. No nie, głupi kursor. Musiałbym wszystkie okienka wyłączyć, tak to wtedy by tak się na pulpicie. Podświetlony item pokazuje, że można go ulepszyć. To jest fajne. Dobra, do, doczekam do końca rozrywki, najwyżej będę uploadował czterdzieści godzin to. A co mi tam? Boom. Bijcie ich, no ładnie, wygarnęli to. Dobry blink dagur.
Le, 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 le. Nie interesuje mnie to, chcę przeżyć. A, jakiś cwaniaczek, no. Jakieś teleportacje miał. Chyba to ostatni item już by był, tak? Zaraz to się skończy, więc spoko. Jeśli będę miał materiał dwadzieścia minut, a czemuż nie? O, tutaj widownia klaszcze, jak emocje, emocje. To jest pięć umiejętności po pięć. Wychodzi... Nie, cztery umiejętności po, po pięć razy można ulepszyć. No w tej kilku. Nie chciałem tam w niego się biec, bo już tu wierzę, nie wiem jakie ma obrażenia. Ulti! Brr, brr, bar, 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 boom! Jest. Graliśmy? Pierwszy mecz, który wygrałem kiedykolwiek jest. Wygrałem to. Teraz będzie się postać cieszyła. Beka i polajkuję fanpage. Nie, nie, żartowałem. No. Dostajesz punkty za to, że wygrałeś. Tradycyjnie on tu skacze z radości. Tutaj też są statystyki. Uwaga, tu też są statystyki. To tak wygląda. I można sobie wymasterować postać. Tak wygląda cała rozgrywka. Dziękuję za uwagę. Polecam tą grę. Pamiętajcie, grajcie w dobre gry. Szanujcie się. Żegnam was. Tyle.